Siemano, z tej strony ja MWK, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale i jak możecie zauważyć, znajdujemy się na Minecraft Survival. Tak, jest to kolejny odcinek. Jeżeli nie widziałeś poprzedniego odcinku, bardzo serdecznie cię zapraszam do tego, żebyś kliknął sobie w kartę, ponieważ tam masz poprzedni odcinek i playlistę, więc tam możesz wszystko sobie nadrobić. Słuchajcie, pewnie się zastanawiacie, co w dzisiejszym odcinku będziemy robić. Otóż plan na dzisiejszy odcinek jest taki, żeby się rozejrzeć gdzieś tutaj dookoła, czy ktoś czasem, słuchajcie, nie był na serwerze wtedy, kiedy mnie nie było, bo teraz są, jak możecie zauważyć, dziewczyny i generalnie dziewczyny nas oprowadzą po bazie, ja już ją widziałem, ale wy jej nie widzieliście i uwierzcie mi na słowo, że się mocno poryjecie, ale zanim wam pokażę, co tam się dzieje w środku, a kurde, to zabiję pająka, a wy musicie koniecznie zostawić łapkę w górę, więc mordo, w tym momencie strzelaj łapę w górę, subskrybuj ten kanał, jeżeli chcesz być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie i jak dasz suba, to żadnego filmu nie przegapisz. No wydaje mi się, że zostawiliście tą łapkę w górę, dlatego napiszemy do dziewczyn, dobra, dawajcie, oprowadzajcie i opowiadajcie, co jest do czego. Okej, więc wbijamy sobie, słuchajcie, do bazy i jak możecie zauważyć, jest naprawdę wielki przeskok między tym, co było w poprzednim odcinku, a tym, co jest teraz, bo jak możecie zauważyć, no dziewczyny zbudowały naprawdę zarąbistą bazę. Ej, serio, w sensie widać, że kurde, spędziły tutaj trochę czasu. Tu jest magazyn, okej. Jak wygląda sprawa u nas z itemami? Wow! Wow! Wow, co jest? Ej! Jak możecie zauważyć, dziewczyny naprawdę tutaj sobie nieźle radzą. Tutaj jeszcze nic nie ma. Dobra, kolejny pokoik. Co tutaj jest? Tu będzie portal i enchant. Okej, czyli tu będzie pewnie portal, bo tu jest tak wykopane jak pod portal. A tutaj będzie pokój do enchantowania. Okej, wygląda naprawdę spoko. Macie coś do jedzenia? Bo ja nie mam. Bardzo się cieszę z tego powodu, że tutaj <laughs> mamy pomocników, bo jak możecie zauważyć, teraz będzie łatwiej z itemami i ogólnie no minecraftowa współpraca. Wiecie, o co chodzi? Mamy nawet pieska. Mamy nawet pieska. Co jest? Jak się nazywa? Ej, patrzcie to! Mają normalnie, kurde, pieska tutaj przyprowadziły, więc nie jesteśmy... Aha! A to jest prezent... O kurcze, patrzcie! Ej, dzięki wielkie, serio. Ej, bo jak dobrze pamiętacie, pogromca ciemnych umarł w cave'ie i teraz dziewczyny przygotowały dla mnie prezent w postaci pieska i mamy nawet kości. Ja, dzięki wielkie, serio. Ej, to jest mega słodkie, poważnie, nie? Więc mamy tutaj pimpka, piszcie mi w komentarzach, jak może się nazywać. Tym razem ten piesek będzie tutaj siedział w bazie cały czas, więc raczej mu się nie powinno nic stanąć. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy tutaj farmę, wow, kozacko. Dobra, może zbierzmy sobie przy okazji Właśnie nasionka, bo będę miał, słuchajcie, chlebek. Bo zaraz po tym, jak pokażę nam tutaj bazę, to tak jak mówiłem, pójdziemy sobie na patrol, żeby zobaczyć, co tutaj się wokół nas dzieje, jeżeli w ogóle coś się dzieje. Więc zasadzimy sobie tutaj całą tą faremkę, okej, żeby sobie elegancko tutaj coś rosło, proszę bardzo, cyk. Oj, skończyły mi się nasionka, ale to nie jest żaden problem, bo jeszcze ich dosyć dużo mamy, więc tutaj elegancko farma została wyplewiona. Na przykład tutaj damy nasiona. Co my tutaj mamy? Co to jest? O kurde, ty, patrzcie, tutaj jest pokój jakiś. Które chcesz łóżko? Nie wiem. Ej, ale patrzcie, mamy tutaj normalnie jak nocleg, wiecie, o co chodzi, jak jakiejś noclegowni. Każdy ma swoje łóżko i to są łóżka piętrowe, jak w jakimś wojsku czy coś. Ej, serio. Wybierzcie mi. Niech mi wybiorą dziewczyny, bo ja nie mam pojęcia, co tutaj jest napisane. Andrzej Kaktus nawet tu się znalazł, słuchajcie, w naszej bazie. No z tego co widzę, każdy ma swoją beczkę na prywatne itemy. A, no dobra, okej. To w takim razie biorę to żółte. Okej, to tutaj się będziemy kimać, bo tutaj mamy, słuchajcie, skrzynkę z moimi itemami. I myślę, że to będzie spoko, to będzie spoko, więc to jest moje miejsce. Bardzo ładna baza, podoba mi się. Czy coś na serwerze się działo, jak mnie nie było? Jakieś dziwne akcje, ludzie wbili czy coś? Zobaczymy, co one nam odpiszą, bo w zasadzie to, jak możecie zauważyć, no one tutaj na serwerze były naprawdę długo, no ja nie jestem na tym serwerze cały czas, więc jest szansa, że ktoś tutaj na ten serwer wbił. I zobaczymy, czy one się z kimś spotkały. Był jakiś niemiły ziom. Niemiły ziom, ale czemu niemiły? Obrażał was czy co? Ej, o co chodzi? Był jakiś niemiły ziomek na serwerze. No teraz, jak możecie zauważyć, jesteśmy tylko w trójkę. Niby w trójkę, nigdy nie wiem, czy jestem na serwerze tutaj sam albo w trójkę, tak jak teraz. Czy nie ma kogoś więcej na tym serwie? No, o nie, bardzo nieładnie z jego strony. A chciał do nas do bazy. Ej, w ogóle tu jest jakaś drabinka. Gdzie ta drabinka prowadzi? Aha, ta drabinka prowadzi, słuchajcie, na górę góry, więc... Jo, ej, myślałem, że ktoś tutaj stoi, a to tylko trader. Dobra, zobaczmy sobie, co ten trader ma ciekawego tutaj do sprzedaży, ale z tego co widzę, chyba nic. Ej, ja miałem emeraldy, nie wiem, co się z nimi stało w ogóle. Ej, ale gdzie jest trader w ogóle? Tak, chciał. Okej, dobra. I co mu napisałyście? Że nie, bo jest niemiły. Niemiły, tak?
<laughs> Ej, bo w sumie to się zastanawiam, gdzie ten ziomeczek mógł swoją bazę tutaj wybudować, bo chyba jakby znalazł tą bazę, to trwałaby tutaj jakaś jatka. Skoro był niemiły dla dziewczyn, to wydaje mi się ta. Aha, okej, dobra. Ej, to mamy misję, jak zrobimy dzień, żeby znaleźć jego bazę. Myślicie, że damy radę? Ej, jestem ciekawy, czy damy radę, bo na pierwszy rzut oka nie widzę tutaj, żeby coś było wokół nas. Damy radę, myślę, że chyba tak. Okej, dobra, to dawajcie, idziemy spać. Dobra, zróbmy sobie dzionek i pójdźmy sobie po prostu luli. Więc ja się kładę tutaj do mojego nowego łóżeczka. Dziewczyny też się gdzieś tam kładą, robimy dzień i idziemy szukać bazy typa, który był na tym serwerze i był niemiły dla dziewczyn. W sensie w sumie to nie wiadomo, czy on ma bazę, bo wiecie, jakby szansa na to. Ej, zrobię sobie przed wyjściem chleb jeszcze. Chlebek sobie trzeba zrobić. O, proszę bardzo, żebyśmy mogli sprintować. Cyk, dobra. Hops i hops. O, jeszcze jeden chleb, dobra. Może damy trochę dziewczynom, łapcie chlebek. O, proszę bardzo. Podzielcie się. Dobra, więc w takim razie, no idziemy szukać jakichś poszlaków, bo skoro była tutaj jakaś osoba, to jest szansa właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, że gdzieś ona się osiedliła. Tylko pytanie gdzie? Wydupiaj stąd, wydupiaj. Co ty, kurde, tutaj robisz, gościu? O nie, creeper. Czy ja go zdążę? O! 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 Tak jest, tak jest, tak to się robi, widzowie, widzicie? Tak tu się robi, dobra, więc ja myślę, że powinniśmy iść wzdłuż rzeki, bo tutaj też będziemy mieć widok na moją starą bazę, jeżeli dobrze pamiętam, bo ona była gdzieś tutaj w pobliżu, ale nie dam sobie ręki uciąć, bo w sumie to nie pamiętam. Już na ten moment powiem wam, że orientację w terenie mam mega słabą, przez to, że muszę zmieniać cały czas bazę. Mam nadzieję, że tej bazy nie będę musiał zmieniać i że nikt jej nie zgrifuje ani nic, jakby kogoś nie była na serwie. W ogóle pojawiło się dużo pytań odnośnie właśnie serwera, dlaczego jest whitelista czasami i tak dalej. Słuchajcie, jeżeli ktoś wbił na serwer i ja byłem na serwerze i zobaczyłem, że jest spoko, to automatycznie dodałem go do whitelisty. Nie chcę sytuacji tutaj takiej, że po prostu jakieś randomowe osoby, które są niemiłe dla innych, tak jak możecie zauważyć, dziewczyny tutaj napotkały się na jakąś niemiłą osobę. No nie chcę takich sytuacji, dlatego jest whitelista, więc musicie po prostu kampić, jak serwer będzie odpalony i jak wbijecie, popiszemy chwilę i okażecie, że jesteście w porządku, to po prostu dostaniecie tutaj dostęp do whitelisty. Ej, dobra, bo jak na razie to ja nic tutaj nie widzę. Ja też nie do końca wiem, gdzie jest tutaj jakiś spawn na tym serwerze, ale nie widzę tutaj zbyt dużych zmian. W sensie, serio, tutaj są jakieś góry. Miałem iść, słuchajcie, koło wody, a w ogóle wydupiłem gdzieś dalej, więc pójdźmy sobie koło wody i zobaczmy, czy znajdziemy tą bazę. Ej, a wiecie, gdzie on mógł mieć bazę? Czy w ogóle miał bazę? Ej, bo to jest dosyć zastanawiające, czy ten ziomeczek miał bazę, bo w sumie Kurczę, no ciężko powiedzieć, ciężko powiedzieć. Ale dobra, no idźmy, nie poddajemy się. Chyba miał, ale nie wiemy gdzie. Okej, dobra. O! Ej, patrzcie, znalazłem bazę jakąś. O kurde! Czyżby to była baza tego typa? Czy to będzie baza kogoś innego? Bo w sumie wiecie, jak to jest. Ej, dobra, mamy tutaj, słuchajcie, jakąś farmę. I mamy tutaj jakiś domeczek. Dziewczyny idą? A one się zgubiły. Czy one mnie widzą? Widzą mnie, okej, idą tutaj. Daj kordy, no po co wam kordy, jak mnie widzicie? O co cho? Co jest? Wy, przecież mnie było widać. Co tu się dzieje? Dobra, wbijmy sobie w takim razie tutaj i zobaczmy, co on tutaj ma. Patrzcie, miał jakieś itemy. Dobra, żelazo i chleb wezmę, bo wiecie, no ja nie wiem, czy typ jest agresywny, skoro był niemiły dla dziewczyn, to musi być jego baza. No nie wiadomo, bo może to być kogoś innego, kto wbił, kurde. Ale tak czy siak, może zabierzmy mu itemy, co? Ej, myślę, że zabranie temu typowi itemów to jest dobry pomysł, bo w sumie z chłopem nie miałem w ogóle kontaktu żadnego, więc jak mu zabierzemy itemy, to nic się nie stanie. W sensie, wiecie, trzeba grabić tutaj typów, którzy nie są z naszego teamu jak na razie. Być może będzie, żeby on się nie poczuł skrzywdzony. Powiem tak, byłeś niemiły, ale zapraszam cię do naszej armii, stary, nie? Tylko musisz wbić na serwer i przeprosić dziewczyny. Dobra, powiedzmy sobie, że ten cobblestone też zabierzemy i zostawimy mu tabliczkę, widzowie, że jak coś zapraszamy do armii, ale musi się z nami zjednoczyć, nie może grać sam. Wiecie, o co chodzi, coś w tym stylu. Teraz pytanie, czy ja mam jakieś drewno? Ja mam, dawaj. O kurde, dobra, bo ja mogłem wykopać, ale widzę, że tutaj jest ironowa siekiera, więc zarąbiście, dobra, więc zrobimy sobie, słuchajcie, teraz... Ej, bo ktoś mi... O, właśnie. O kurde, ile desek mają, dobra. Zrobimy sobie, słuchajcie, tutaj tabliczunię elegancką i tą tabliczunię dajemy tutaj. Więc piszemy tabliczkę. Byłeś niemiły. Ej, w sumie to nie wiem, czy to jest ten gościu. Dobra, to napiszemy inaczej. Może napiszemy: zapraszam do naszej armii. Jeżeli chcesz dołączyć, musisz, okej, musisz znaleźć naszą bazę i zrobić coś dla nas. Na przykład przynieść wartościowe itemy. Okej, dobra, więc słuchajcie, dostał chłop informację, no nie wiadomo, czy to był ten chłop, który był niemiły dla dziewczyn, więc tak czy siak dostał informację, że zapraszamy go do naszej armii. Ej, w sumie, z tego co ja widzę, to ten gościu powinien chyba widzieć naszą bazę, bo jesteśmy na sawannie. Ej, no co jest? Przecież tu jest nasza baza. Ej, on jest jakoś mega za blisko, słuchajcie.
Trochę podejrzane, no ale dobra, okej, zostawmy ten domek w spokoju. No na serwie nikogo nie ma, więc możemy się skupić na takich podstawowych rzeczach, typu, słuchajcie, nie wiem, zbudujmy na przykład coś w bazie albo coś w tym stylu. O kurczę, czekajcie, bo ja muszę zjeść chlebek, bo ciężko jest u mnie, słuchajcie, z jedzonkiem trochę. O, proszę bardzo, dobra. Ej, może wybudujmy jakieś wejście do bazy, co? Czy będziemy za bardzo widoczni? Ej, oto jest pytanie, czy my nie będziemy za bardzo widoczni, chociaż i tak jak ktoś wbije na ten serwer oglądając te odcinki, to tak czy siak będzie wiedział, gdzie jest baza, więc wydaje mi się, że to jest obojętne. Ja bym tu zbudował schodki i chyba takie schodki sobie tutaj zbudujemy, żebyśmy mogli łatwiej sobie tutaj wejść, możemy wybudować. Okej, to robimy drewniane schody. Okej, dobra, schody napisałem w ogóle, co jest, dobra. Więc ja sobie wymieniam te całe drewno, które mi dziewczyny dały, na deski i teraz tych deseczek robimy sobie schodeczki, proszę bardzo, tutaj robimy sobie tak, tutaj tak, okej. Cyk, pyk, dobra, mamy 56 schodków, więc ja tutaj sobie ustawiam właśnie w ten sposób, pyk, o, proszę bardzo, tylko po to, żeby było szybsze zejście stąd, wiecie, o co chodzi, żeby tutaj, może to nie będzie ładne, ale ma być praktyczne, o to w tym chodzi, więc tutaj sobie to rozwalamy. Kurde, ja nie mam łopaty, dobra, idę zrobić łopatę, więc robimy sobie łopatę, tylko że ja nie mam nawet z czego robić tej łopaty, halo, ej, nie mam drewna, nie mam drewna, czy macie łopatę, dziewczyny? Dobra, nie będę ich pytał o jakąś łopatę, po prostu zrobimy sobie patyczki i zrobimy łopatę tak właśnie, żebyśmy mogli sobie kopać tutaj dirta. Ej, zarąbiście, jaram się, że nasza armia się powiększa. Chociaż w sumie na ten moment się w ogóle nie powiększyła, z tego względu, że no w zasadzie niby jest ktoś na tym serwerze, ale nie wiadomo kto, dziewczyny też nie wiedzą, kto to jest, więc wydaje mi się, mordeczki, że dowiemy się w następnych odcinkach, jeżeli tą postać w ogóle spotkamy. Czarnej postaci nie ma, nie mam pojęcia, co się z nią stało, ale przewodnik w poprzednim odcinku nam mówił, że nie jesteśmy nawet przygotowani, więc ja nawet tam nie próbuję wbijać do niej do bazy, ale też w zasadzie nie wiadomo, czy ona w tej bazie tam jest, więc no wolę nie sprawdzać na ten moment. O, zróbmy może podwójne schody. Ej, to jest dobry pomysł. Kurde, mógłbym zrobić sikierę, bo jakbym zrobił sikierę, by było łatwiej. Dobra, więc tutaj sobie zrobimy, o, takie coś, dobra. O, jest znowu ten gość, a, ona z nim handluje, okej. Więc słuchajcie, no mamy zarąbiste wejście do naszej bazy. No mogłoby być ładniejsze w sumie, ale jak na razie... Ej, kurde, on się zrobił niewidzialny. Co ty masz tu na sprzedaż? Nic ciekawego, nic ciekawego. Myślałem, że będzie miał coś wartego uwagi, ale no niestety nie. Więc no słuchajcie, w dzisiejszym filmie nic dziwnego się o dziwo nie stało. Tylko, o kurde, się obsrałem. No tyle, że wiadomo, że ktoś na tym serwerze gra, z tego względu, że no wybudował sobie bazę i w sumie dziwi mnie fakt, że jej nie widział, bo my prawie ją stąd widzimy, patrzcie.
Jakby się tak skupić, czekajcie, ej, ja już też nie pamiętam, gdzie ta baza była, ale gdzieś tam, gdzieś tam, serio. Wydaje mi się, że słuchajcie, śmiało mógł widzieć naszą bazę. Teraz ją zobaczy na pewno, jak wbiję na serwer, ale mam nadzieję, że nic złego się tutaj nie wydarzy, więc to słuchajcie, standardowo IP do tego serwera macie, słuchajcie, w opisie, tylko musicie je znaleźć spośród 1000 IP. Bardzo dużo osób mi pisze, że nie może, bo coś tam. Mordeczki, jeżeli chcecie wbić na serwer, musicie znaleźć IP, nie ma innej drogi na skróty, więc możecie sobie oszczędzić jakieś zbędne pisanie, że
MWK, podaj IP, weź, bo coś tam.
i wymyślanie jakichś 10 tysięcy różnych wytłumaczeń, więc no słuchajcie, w dzisiejszym filmie to by było na tyle, strzelajcie łapy w górę, subskrybujcie ten kanał, możecie pisać, co możemy zrobić z dziewczynami w następnym odcinku, co wybudować, do czego się przygotować. A ja byłem MWK, to by było na tyle, widzimy się już jutro, trzymajcie się, na razie i elo, pał!